A potem dać ten, nie? No, już boli mnie cały człowiek, cały. Ale z nim widziałam na Dniach Fantastyki fantastyczną koszulkę. Dobra, 65 za t-shirt. Czy to było 75? Chyba 75, no. Nie, no jakaś cena z kosmosu. No to jest dobro luksusowe, więc no nie ma co tutaj. Ktoś się postarał, zrobił, ogarnął. Czy ja w HSR-ze nie miałam czasem zajść do tej? Traumy głównego zadania w HSR-ze będziemy mieć w środę. Może restaurację trzeba by było odwiedzić w HSR w końcu? Nie wiem, czy dzisiaj robimy. O matko jedyna. Zostawiam was na sekundę, bo już jest 7:00. Muszę iść dokonać pobudki domowników. Byrby. No, aż wstyd z HSR-kiem trzeba. Muszę pocisnąć więcej tych tematów, ale zanim to myślę, że można by to było zrobić. Nie mam bladego pojęcia, czemu tu jestem. Wczoraj robiłam dniówki na mega szybko. Ale to skoro już tu jestem, to może tego challenge'a jednego z drugim się zrobi jakiegoś gdzieś tu po drodze. Bo tam tu widzę jeden, a tam na horyzoncie jest drugi.
Gdzie one są to właśnie? Okej, to były te trzy. Myślałam, że ich więcej tutaj, a tu był jeszcze jeden. No i się udało. Fuksem. Głupi ma szczęście, nie? <laughs> Czyli patrzcie ja. Nie, nie, HSR-ek jest cały czas, żadnych rip HSR-ek. Będzie zaraz HSR. Nie ma to tamto. Tu i tu. A więc byłem tu, tu i tu. Okej. Tu też na dole był. I gdzieś tutaj, nie? Mniej więcej. Idę jak burza z tymi zadaniami. Boli mnie, jak myszką steruję. No, czy to robi? Czy to nam robi coś? Nam robi. Dobra. Ale trzeba by było zrobić też to. Nie? Bo tu jestem w plecki wczoraj. Mówię, nie będę bez was robić tych zdjęć. Wczoraj i dzisiaj. O matko jedyna, ale będziemy mieć tutaj spotkania fajne. Uff. Co ja robię? Ja siedzę. Może dzisiaj byłby dobry dzień na traumy, bo by do mnie nie dotarły w ogóle. Czy to mnie wulkan weźmie i wybuchnie zaraz na głowę? Mam nadzieję, że nie. Para, pa, pa, para.
Co my to musimy zrobić? Elektro. Charge attack, no ma atak. Dobra, no to jak elektro, to elektro, no nie pogadamy, nie?
目的地は。
Co ja tu mam nacisnąć? Z, okej. Którą bierzemy sweet focie? Czemu tego dinozaurza nie uwzględniło w tej foci tutaj? No bo tu się skrył. No dobrze. No jak się tam skrył, no to się tam skrył, no co ja poradzę. Czyli co, zrobione to jest? Zrobione, dobrze. Tutaj też nie pogardzę. Tu żadną ilością. Dobra, idziemy się spotkać. Inazuma. To jest Inazumy. Czy z Inazumy jest... Czy teraz już się nie pomylę. I z Inazumy jest nasze słoneczko, co to przetrwało tyle niedobrych rzeczy.
走ると泥水が跳ねて裾が
Technicznie nie. What?
飛ぶと雨に濡れたマントが重たくて仕方がない。とりあえずどこかで雨宿りしよう。
Oczywiście, że w złą stronę idę, no bo przecież czemu by nie? A mieszka tylko tam, to kogo tutaj trzeba by było wziąć? Który bohater tutaj by się sprawdził w takim razie? Tak, tak, o Tomie mówiłam, tak, tak. Dobrze odgadnięte. A kto jest takim prawdziwym? Czy może tego, zamiast to nie to, jak nie Toma, to może ten, no. Jezus, słów mi brakuje, za wam pokażę. To jeśli nie, to może on. Tutaj Kazuha. Czy nie? Czy też pomyliłam? Mogłam pomylić. Albo to słoneczko tutaj i to. Którzy?
To idźmy z prawdą, że tak powiem. I to też. To weźmy i to, bo Kazuha się często przewija. <laughs> Dziękuję wam, kochani, za pomoc. To weźmiemy i to w takim razie. To macie doczeka swojej foci. Prędzej czy później się doczeka. Nie no, my zrobimy mu własną. O, to. Pamiętam cię, słoneczko, ty masz tą kuleczkę taką u włosów, co to ja się zastanawiałam, czy nie jest za ciężka. Kopę lat, że tak powiem. Uuu, fajerwerki. Oh, it's been a while. Many, many years. Mm. Uuu. Ostatnio wszędzie trafiam na fajerwerki, tak sobie myślę, ja cię kręcę. My tutaj, świat odchodzi od fajerwerków, a tutaj i w anime trafiam na fajerwerki, i tu w grze fajerwerki, wszędzie fajerwerki. Dobra, sprawdźmy, jaka jest fun pose. Uuu, super jest, a cool? Nie. A formal? Nie, fun jest ekstra. To zostajemy. To mnie się podoba. Ta opcja. I co my teraz musimy zrobić? Czy czas jest dobry? Confirm. Gdzie nacisnęłam Enter i nic, a jeszcze 20, jeszcze czas odpowiedni trzeba ogarnąć. Bo słoneczko się czesze, a my tutaj czasowo. Matko, czwarta w nocy, serio? 20 tam była, nie? Która tam była teraz? Czekajcie, bo już nie pamiętam. Od 20, dobra. Czyli dobrze zapamiętałam. Czasem muszę sobie zaufać, ale tylko czasem. Tylko czasem.
20. Confirm. Co gracie? Dobra. Ona nam pokazuje fajerwerki, my patrzymy na te fajerwerki, jest czat. I ogarnięte. Aż tego się nie spodziewałam. Że tak szybko zrobi jakąś fajną tą. Okej. No mamy to ogarnięte. Idziemy dalej. Idziemy dalej. O, jaka szczęśliwa czat. A szkoda, że tych zdjęć nie daje, co faktycznie robimy. Od 2 do 6. No to czekajcie, zaczniemy wpierw od tego. Bo to zawsze jest dla mnie najtrudniejsze. Dobra, i teraz tu muszę się chyba tutaj teleportować, żeby to ogarnąć. O. A jak to zostało ominięte? Może jednak wrócę do składu.
喜んで。
I to trzeba się ten ptaszor przydał, nie? Z złej strony chyba trochę idę. No myślę, że dam radę. Jakoś. Witajcie na filmie z cyklu Jak on się wspina? Tak jest. A tutaj zrób zdjęcie mieszkańcom tej góry.
そう来るか。静粛に。
No tak, E nie działa, kiedy się próbuje nacisnąć nie tę cyferkę, co, znaczy nie ten klawisz, co trzeba. W moim przypadku 4. Ożeż ty, ożeż ty.
騒ぐな。
Dobra. Co tu trzeba będzie? To chyba godzinę trzeba będzie zmienić, nie? Anemo. Kurde, co ja robię? Kogo tutaj bierzemy, moi drodzy? To jest siła Anemo, nie? Czy znowu coś pomyliłam? No, ja coś pomyliłam. Nie pamiętam tych nazw. Dziękuję, słoneczko, za potwierdzenie.
これでよし。
<clears throat> Tak, no tego.
書記官の仕事はとても。
Okej, teraz muszę zrobić tak, że muszę zrobić to i to. I pięknie. Którą bierzemy? Tą. Czaderska jest. O, czyli jednak coś tam wiem, tylko sobie nie ufam. <laughs> Zupełnie. Nic za nic. Ale zgarniam. Jedne za drugimi. Aha. Oczywiście wyszłam zamiast sprawdzić tutaj view details i jeszcze zrobić to. Druga do szóstej. No, tak. Arewa. Dobra, dajcie mi to. Ojejku, ojejku, co za ból! A wy mnie nie widzicie w ogóle, o matko jedyna. Nawet nie zauważyłam. O, co to za rozwalony domek. Słoneczko, co ty tutaj robisz? Co to za jakieś miejscówy takie smutne tutaj? Siemanko. Long time no see, no, no. Oczywiście, że tak, ale czemu to musi być tutaj?
No oczywiście, że tak. Sweet focie zawsze. To mnie martwi, że ty jesteś przy tym takim domu. Ale to fajna ta rzeźba jest. Może można by było to tak delikatnie wynieść. I tutaj jakieś takie coś chyba parawan, nie? Jak dzwon. No, pokaż, jakie masz te pozy. Fun. Uuu. Nieźle. A cool? Formal? Fun jest ekstra. Muszę czas zmienić na... A jaki jest bohater <laughs> Matko jedyno, ja nic nie wiem o tej grze. Od drugiej do szóstej. Czekajcie, najpierw ustawię godzinę na drugą w nocy, bo robienie zdjęć o drugiej w nocy pod zepsutym domem to jest to, co trzeba zrobić. No bo czemu by nie? Ja to znajdę. Ja wam nie będę głowy zawracać. A może... <gasps> Czekajcie, a ja mam może... Nie mam. Przecież to są dziewczyny, nie? O tych postaci tak teraz myślę. Chwila, moment. Muszę się zapytać Google'a. W takim razie.
気晴らしになるな。
To powinno styknąć, nie? Ten wybór powinien być tym dobrym wyborem. Zobaczymy, czy ten wybór jest dobrym. Jest dobrym wyborem ten wybór. Ten wybór zawsze jest dobrym wyborem w gruncie rzeczy w sumie. Teraz trochę odsunę. Damy tak. I tak. Chciałam, nie zawracając wam głowy, dotrzeć do tego, która to jest postać, co by mnie interesowała tutaj. I się nie spodziewałam, że tą postać wybiorę.
流通のために作られた船は港に止まる。
Ale nie żałuję. Jest gicioreks.
だからリーユでは、あらゆ
Okej. Dobra, słuchajcie, mamy to.
る富が 尽結する場所。
Więc ja dzisiaj nie będę przeciągała Genshinka, gdyż ponieważ HSR-ek jest ostatnio faktycznie zaniedbywany przeze mnie, więc pójdziemy w te traumatyczne rejony świata. Nie, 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 nie. Nie. A tak. Dobra, chwila, moment. Okej.
ベニー冒険団出発。
I idziemy do Katarzyny i przenosimy się na HSR. A co się będziemy ograniczać, nie? No i wiedziałam, że spadnę. Wejście po schodach trudna sprawa.
星と親友をようこそ冒険者協会へ。
Proszę nie oceniać. <laughs> No, Katarzyna. Wysyłamy ekipę i lecimy z tematami tutaj ważnymi, czyli dawaj kasiorę.
星と親友を目指せ。ようこそ。無事今日の依頼を達成しましたね。
Okej, mamy to. Czyli na chwilę obecną uzbierane jest ile? 19 341 i 14, czyli nie jest najgorzej. Może coś tam się uda wywiszować. O, przepraszam. A ile tutaj dni jeszcze zostało? To zostało 15. Jeszcze trochę.
いってててて。
Dobra, to czas na HSR, moi drodzy.